Dzień dobry. Dziki, co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubimy być z wami w kontakcie. A dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny, bardzo istotny i ciekawy temat, a tym razem zastanowimy się nad tym, czy da się jeszcze przyspieszyć konsolę PlayStation 5, ponieważ od wielu, wielu, wielu godzin zastanawiamy się nad tym, czy w konsolach PlayStation jest jeszcze coś, co można wykrzesić i uzyskać jakiegoś takiego boosta, jeśli chodzi o jej wydajność. Tak więc zaczynamy, bo sporo ciekawych informacji, troszeczkę emocji, więc będzie się dzisiaj sporo działo. PlayStation 5 można jeszcze znacznie przyspieszyć. Na naszym kanale staramy się podchodzić do konsol nie jak do pudełek, na których działają gry, ale jako do urządzeń, które są maszynami obliczeniowymi o naprawdę ogromnej mocy. Wprawdzie w przypadku konsol cała ich para idzie na rozrywkę, ale nowoczesna historia uczy nas, że właśnie z tej rozrywki urodziły się najpotężniejsze maszyny obliczeniowe. I właśnie dlatego uważamy, że tak ważne jest zrozumienie tego, co drzemie w konsolach oraz do czego nas zaprowadzi. Jak już wiele razy podkreślaliśmy, najnowsza generacja konsol będzie rewolucyjna i to nie z powodu wysokiej mocy obliczeniowej, bo tej pomimo, że niczego nie brakuje, to jest zbyt mało, by zaoferować nam nowe doznania, których możemy oczekiwać właśnie od next genów. Dlatego właśnie tak bardzo inżynierowie, projektując nowe konsole, postawili na innowacje i zmiany metody myślenia o obliczeniach grafiki. Obecnie niesamowite efekty wizualne pozwala nam uzyskać ray tracing, którego jednak użycie kosztuje olbrzymie ilości mocy obliczeniowej, której, jak już mówiliśmy wcześniej, konsole nowej generacji nie mają aż tak wiele. Sama technologia śledzenia promieni ma dosyć prostą zasadę działania, gdyż najprościej mówiąc stara się symulować promień światła, który odbija się od obiektów we wszystkich kierunkach. Jak łatwo sobie wyobrazić, tak pozornie prosta symulacja jest potwornie zasobożerna, gdyż sama ilość promieni często w grach jest wręcz przytłaczająca, a jeśli będziemy starali się je śledzić i obliczać ich odbicia, to mamy wręcz nieograniczoną ilość kombinacji, które komputer musi przetworzyć. Trzeba jednak podkreślić, że to właśnie światło wpływa na poczucie realizmu, gdyż nawet obiekty w tak prostych grach jak Quake 2 po dodaniu efektów ray tracingu zaczynają robić ogromne wrażenie i w ogromnym stopniu nabierają realizmu. Generalnie mogę tutaj powiedzieć z takich własnych doświadczeń, kiedy pierwszy raz jakby tutaj miałem styczność z Quake'iem 2 i tym ray tracingiem i pamiętam, jak się śmiałem z tego, że no to wszystko, na co nas stać jeszcze wtedy, ogrywałem to na RTX 2080 Ti, I powiem wam szczerze, że to pierwsze moje zderzenie właśnie z Quake'iem dwójką i tutaj zaimplementowanym ray tracingiem, no wgięło mnie w fotel. Autentycznie byłem w szoku, ponieważ te wszystkie tekstury i generalnie ci bohaterowie to wyglądało tak, jakby po prostu do realnego świata włożyć takie zabaweczki animowane, z którymi się bawimy, bo wszystko to wokół się tak zachowywało, że naprawdę człowiek czuł, jakby no faktycznie się takimi figurkami bawił. No, robi to mega robotę, jeżeli macie możliwość, a nie graliście, to naprawdę polecam. Super to wygląda. Ale wracając do konsol, dodatkowo ze względu, że w konsolach obu producentów zastosowano układy graficzne od AMD, które to obsługują ray tracing, ale wybitnie słabo sobie z nim radzą, trzeba będzie opracować metody pozwalające na optymalizację tego dużo dającego, ale również bardzo wymagającego trybu. Burza mózgów trwa w najlepsze, ale tym razem to Sony zgłosiło patent, który miałby właśnie zrewolucjonizować obliczenia związane z śledzeniem promieni, a całość miałaby się opierać na przekierowaniu promieni już na etapie procesorów cieniujących, które miałyby znacząco skracać promienie w celu zmniejszenia ich obciążenia dla układu. Wszystko rozbija się oczywiście o to, aby efekt wizualny był jak najlepszy, a koszty jego generowania były jak najniższe. I taka właśnie przyświeca filozofia całej nowej generacji, gdzie niestety potrzebne są nie dosyć, że zmiany całych silników graficznych, są również ważne umiejętności stosowania usprawnień tego typu, aby efekt na ekranie za przeproszeniem wyrywał z butów, a jednocześnie nie wyrywał kosmicznie mocy obliczeniowej. Do tej pory programiści osiągali mistrzostwo w tworzeniu obiektów o wysokiej rozdzielczości i fotorealistycznej szczegółowości. Teraz trzeba nadać tym obiektom życie oraz odpowiednio je doświetlić. Efekt, który uzyskamy na końcu, pozwoli nam właśnie na uznanie, że mamy grę prawdziwie next-genową. Cieszy nas ogromnie, że Sony również ciężko pracuje, aby optymalizować procesy renderowania, bo należy wspomnieć, że ta japońska firma nie jest gigantem na miarę Microsoftu, który to jest twórcą bibliotek DirectX. A jeżeli nie będą się ci twórcy starać, możemy ich na przykład nastraszyć tym, że cofniemy ich i każemy im z powrotem tworzyć gry na PlayStation 4 i Xboxa One, chociaż w sumie to oni i tak to robią. Ale generalnie no kiedyś te czasy, miejmy nadzieję, że miną. W każdym razie fajnie by było, gdyby właśnie te gry zaczęły w tym kierunku iść, bo aktualnie jestem z oprawy takiej audiowizualnej zadowolony i gdyby właśnie napędzić to w kierunku jeszcze takim większej takiej imersji i większego takiego oddania właśnie realizmu w postaci światła, czy też realistycznej fizyki, naprawdę robiłoby to mega robotę i te gry faktycznie pozwoliłyby nam poczuć ten powiew świeżości i to, w którym kierunku te gry pierwotnie szły, bo tak naprawdę to, że to się tak zmieniło, jak widzicie aktualnie, to nie jest kierunek, który był obierany od lat, ponieważ wcześniej, wbrew pozorom, twórcy mimo mniejszych możliwości starali się jakoś tak bardziej tutaj kombinować i tworzyć takie przełomowe technologie i implementować to do swoich gier i praktycznie co rusz się pojawiała nowa gra, która oferowała coś innego i była czymś całkowicie niespotykanym. No wiadomo, że było wtedy mniej gier i mimo wszystko mniej gatunków i generalnie to się dopiero tak wszystko kształtowało, aczkolwiek mimo wszystko gdzieś tam tak człowiek sobie myśli, że może kiedyś się bardziej chciało, albo faktycznie może przez to, że nie potrzebowali takich budżetów, jakie są obecnie wymagane, żeby tworzyć gry, bo nie ma co się oszukiwać przy budżecie, jaki miał Cyberpunk i jeszcze tu, gdzie się nie udało tego dopiąć, także jednak tam było takie malutkie potknięcie na początku i jeszcze dalsze prace, które trwają nad tą grą, no to jest to po prostu moloch taki finansowy, stworzenie takiej dobrej gierki. Aczkolwiek, no ja was muszę zmartwić, ponieważ tak wychodzi na to, że jest wszystko z mojej strony do powiedzenia na dzisiaj, ponieważ no jest premiera Elexa 2, jak ja to nagrywam oczywiście, i nie mogę się doczekać, po prostu muszę sobie zagrać, tak więc kończymy na dzisiaj i dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem ważny jest ray tracing i ważna jest fizyka w grach, czy jednak woleliście tak jak gry były tworzone do tej pory i nie ma dla was znaczenia, czy tam obiekty się da poruszać, czy się ich nie da poruszać, czy się to lepiej świeci, czy się nie lepiej świeci. W każdym razie, jeżeli macie niedosyt po tym materiale, to na kanale jest sporo filmów poświęconych konsolom aktualnej generacji, poprzednim generacjom, czy też nawet sprzętom retro, a nawet staramy się tutaj udzielać w tematyce PC-owej, więc jest co na kanale robić, serdecznie Was zapraszamy, a jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Link do kanału macie oczywiście pod filmem, a my co? Jutro się widzimy w shortsach, później widzimy się w filmie, no także codziennie się widzimy, bo w sumie to chyba najlepsza opcja, jaka może być, żeby mieć z wami stały kontakt, tak więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.